trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Witam Was, widzowie i słuchacze kanału internetowego Po Kolei z Kuleckim. Ostatni dzień roku to dobry moment na podsumowanie tego, co się w zeszłym roku udało zrobić, czego się nie udało zrobić. Nasz licznik odcinków zatrzymał się na liczbie osiemdziesiąt dwa. Natomiast w przygotowaniu jednocześnie, symultanicznie znajduje się kilka, a może nawet kilkanaście odcinków w dużym stopniu zaawansowania. Niektóre z nich zostały już całkowicie sfilmowane, natomiast pozostał montaż, ewentualnie jakieś drobne dogrywki. Po pierwsze, udało się kontynuować realizację filmów w założonym rytmie, czyli raz na dwa tygodnie film, czasem odrobinę częściej. Udało mi się zrealizować troszkę muzyki jako podkłady do filmów. Udało mi się przeprowadzić kilka eksperymentów, takich jak odcinki wyłącznie opowiadane, które spotkały się z waszym ciepłym przyjęciem, aczkolwiek życzylibyście sobie, żeby ta wersja na YouTubie, która ma obraz mimo wszystko, żeby była wzbogacona o slajdy. Oprócz tego zrobiłem jeden odcinek będący bez gadania widokiem z kabiny, co wam się nie podobało. Chcecie ewidentnie słuchać mojego gadania. Ja przyjąłem tę uwagę i następne odcinki będą albo dźwiękowe, albo dźwiękowe z obrazem. Udało mi się odwiedzić kilka interesujących lokalizacji, pewnych nie dla wszystkich i nie zawsze dostępnych miejsc, obejrzeć trochę ciekawych sztuk taboru, zobaczyć ludzi przy pracy. Mówię w taki dość enigmatyczny sposób, dlatego że nie chciałbym wam zepsuć niespodzianki w momencie, kiedy nastąpi już premiera tej czy innej opowieści. Udało mi się, a w zasadzie udało się, i tu już nie mówię, że to jest indywidualne jakieś dokonanie, tylko praca zespołowa. We współpracy z żoną uruchomiliśmy sklep z gadżetami przyozdobionymi grafikami, które znacie z filmów z cyklu Po kolei z Kuleckim. Dzisiaj, to znaczy trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, do wyboru są koszulki w rozmiarach dla dorosłych i dla dzieci, jak również kubki, ale planuję dodać nowe asortymenty, a także zwiększyć gamę wzorów. Tutaj też dużo słyszałem bardzo fajnych pomysłów i sugestii z waszej strony. Udało mi się dojrzeć do decyzji o wzbogaceniu sprzętu, ponieważ dotychczas cały materiał po kolei z Kuleckim jest kręcony kamerami sportowymi. Kamery sportowe mają dużo zalet, takich jak bardzo szeroki kąt optyki, jak bardzo duża głębia ostrości. Mają niestety również wady, takie jak szeroki kąt optyki, bardzo duża głębia ostrości. Jestem na etapie zdobywania sprzętu, który będzie oferować więcej możliwości. Nie udało mi się jednak tego już sfinalizować przed zakończeniem dwa tysiące dziewiętnastego roku. Udało mi się odwiedzić kilka miejsc, które wymagały czasu, takiego, żeby móc w komfortowy sposób zrealizować pewne kolejowe opowieści. Z reguły wygląda to w ten sposób, że filmy powstają pod bardzo dużą presją czasową, w jakichś okolicznościach chaotycznych. Często wyjazdy na filmowanie w ogóle nie są planowane. A dzięki temu, że udało mi się zorganizować w tym roku trochę wolnych dni specjalnie po to, żeby filmować i opowiadać, niektóre z odcinków będą trochę bardziej dopracowane. Oczywiście nie uda mi się realizować godzinnych odcinków co dwa tygodnie, będą dłuższe, będą krótsze, ale miałem podczas tych prac właśnie w specjalne wolne dni miałem szczególnie dużo przyjemności, komfortu i radości z tego, że mogę się w każdym miejscu zatrzymać tak długo, jak mi się tylko podoba. W tym roku udało mi się po raz pierwszy latać dronem nad terenem kolejowym.
Jest to działalność, która wymaga po pierwsze świadectwa kwalifikacji operatora bezpilotowych systemów latających. Bez takiego świadectwa nie możecie tego robić legalnie, nawet za zgodą zarządzającego infrastrukturą. No i po drugie, rzeczywiście wymaga to też zgody zarządzającego i taką zgodę udało mi się w dwóch, jak dotąd, przypadkach uzyskać. Tak więc zdjęcia lotnicze też będą się przewijać w najbliższych odcinkach. Udało mi się odwiedzić kilka miejsc, które są zamknięte. Dzięki życzliwości, otwartości, dobrej woli ludzi, którzy zarządzają daną infrastrukturą, którzy poświęcili nam swój czas, czas personelu im podległego, pozwolili nam troszkę zakłócić rytm pracy zakładu po to, żeby można było zrealizować materiał. Mówię nam, ponieważ w kilku przypadkach byłem uczestnikiem pewnej małej grupy osób, które filmowały i fotografowały w danym miejscu. Udało mi się kontynuować współpracę ze stacją muzeum. Jestem bardzo wdzięczny personelowi, dyrekcji. Z takich moich najbliższych współpracowników Michałowi, Sławkowi, Hubertowi, którzy zawsze mają dla mnie czas i zawsze z ogromną życzliwością przyjmują mnie w stacji muzeum. Dziękuję pani Dominice za wspaniały książkowy prezent, który będzie inspiracją do kolejnych opowieści. W dwa tysiące dziewiętnastym roku nie udało mi się zrobić kilku rzeczy, które planowałem. Nie zdążyłem wzbogacić sobie bazy sprzętowej, tak więc jeszcze przez jakiś czas będziemy filmować tylko kamerą GoPro i okazjonalnie telefonem komórkowym, bo również takie sekwencje pojawiają się w, w filmach. Nie udało mi się pojechać w kilka miejsc, pomimo tego, że wszelkie uzgodnienia i ustalenia były zrobione. Po prostu zabrakło czasu. Pewne aktywności zawodowe, profesjonalne osób, które miały mi pomóc, po prostu uniemożliwiły moją wizytę, bo każda moja sesja filmowa na terenie zakładów różnego rodzaju, przedsiębiorstw kolejowych, no to jest pewna dezorganizacja pracy osób, które tam działają i czasami po prostu nie da się tego zrobić, ponieważ są inne priorytety. Nie udało mi się zrobić pewnej rzeczy, którą sobie na ten rok obiecałem.
No i tutaj wstyd, bo jest to bardzo ważne. W moich odcinkach tegorocznych znowu jest za mało o ludziach. Jest o liniach, o infrastrukturze, o taborze, a przecież za tym wszystkim stoją ludzie. I o tych ludziach przygotowuję kilka opowieści, ale żadnej mi się jeszcze nie udało ukończyć i muszę się poprawić. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim słuchaczom i widzom. Nie za przysłowiowe lajki i łapki, tylko za to, że uczestniczycie bardzo aktywnie w tym, co robię, za to, że poświęcacie swój czas na oglądanie tych filmów, ale również na komentowanie. Dziękuję Wam za to, że zawsze Wasze uwagi, nawet bardzo krytyczne, są przekazywane w kulturalny, konstruktywny sposób. Jestem amatorem i nie rozumiem wielu aspektów pracy kolei, które dla zawodowca są oczywiste. I czasem moje zrozumienie, albo przynajmniej moje wrażenie, że coś rozumiem, jest głęboko mylne. I tutaj wasze sprostowania, wasze uzupełnienia, wasze komentarze są niezwykle cenne. Osoba, która przychodzi obejrzeć film, potem czytając komentarze, ma bardzo pełny obraz danego zagadnienia, ponieważ wy, zawodowcy, profesjonaliści, ludzie, którzy mają dogłębne zrozumienie szczegółów kolejowej, szynowej, transportowej rzeczywistości, wy uzupełniacie opowieści w wyśmienity, konsekwentny, pełny, profesjonalny, ale również bardzo przystępny sposób. Z waszych komentarzy sam dowiedziałem się i nauczyłem bardzo dużo. Za ten wasz udział, za poświęcony czas, wysiłek bardzo wam dziękuję. Dziękuję dyrektorom, kierownikom, prezesom, pracownikom różnych komórek przedsiębiorstw transportowych, kolejowych, zakładów przemysłowych użytkujących tabor kolejowy za to, że gościcie mnie, za to, że otwieracie swoje drzwi, bramy przede mną, za to, że pozwalacie mi wchodzić z kamerą wszędzie, za to, że poświęcacie mi czas, za to, że, za to, że delegujecie pracowników po to, żeby się mną opiekowali. Dziękuję za to, że mnie szkolicie, po to, żebym mógł bezpiecznie poruszać się po waszych zakładach. Kosztuje to was pieniądze, kosztuje to was wysiłek, kosztuje was to czas, który pracownicy poświęcają na działalność inną niż związana z waszą działalnością statutową. Dziękuję wam za to. Będę się zawsze starać tę naszą współpracę obracać w produkt, w dzieło, które będzie w dobrej sprawie dla kolei, dla transportu. Będzie popularyzować, będzie wyjaśniać, będzie pokazywać osobom, które w dane miejsce wstępu nie mają, różne interesujące, fascynujące zakamarki tych miejsc, których nazwy, nazw nie wymieniam, ponieważ nie chcę psuć niespodzianki i przyjemności widzom. Mam nadzieję, że takich wizyt, takich sesji przede mną jeszcze dużo. Nie udało mi się spotkać z kilkoma osobami, z którymi spotkać się bardzo chciałem. Nie udało mi się pojechać w parę miejsc. Ci, o których mówię, wiedzą, że o nich mówię. Spróbujemy to naprawić w nadchodzącym roku. Jest jeszcze kilka wyzwań, na które nie mam może skutecznego pomysłu i muszę ten pomysł jakiś wypracować. Pierwsza sprawa to jest kwestia ułatwień dla osób, którym jest trudniej przyswajać materiał. Mam tu na myśli osoby niedowidzące bądź niewidome, które bardziej się nastawiają na warstwę dźwiękową. I tutaj myślę, że te dźwiękowe opowieści mogą do pewnego stopnia zaspokajać ich potrzeby. Natomiast powinienem się zatroszczyć, i dostaję takie sygnały, o osoby z problemami ze słuchem. Tak więc muszę wymyślić jakąś dobrą, produktywną metodę dodawania napisów do filmów i to nie tylko tak jak pierwotnie myślałem w języku angielskim, ale również w języku polskim, właśnie specjalnie z myślą o osobach niedosłyszących, niesłyszących, bo wiem, że wśród tych osób też jest zainteresowanie tą moją działalnością. Na koniec refleksja.
Gdy miałem więcej czasu w moim życiu, obiektywnie rzecz biorąc, mam wrażenie, że bardzo dużo z tego czasu marnowałem. Nie robiłem wtedy filmów, mało rysowałem, tworzyłem mało muzyki, czas jakoś przelatywał przez palce. Teraz, gdy obiektywnie czasu mam mniej, a obowiązków mam więcej, okazuje się, że jestem w stanie realizować więcej projektów, bo po prostu udało mi się lepiej zorganizować, nauczyłem się tego. Zachęcam Was do tego, żeby wykorzystywać czas, który macie i wykorzystywać talenty i uzdolnienia, które macie. Wszyscy ludzie, których spotkałem w swoim życiu, mieli talenty. Czasami zupełnie zaskakujące i wy też je macie. Niech każda i każdy z nas znajdzie w sobie uzdolnienia, talenty, pasje, jakieś obszary zainteresowań i niech zacznie coś z tym robić, rozwijać. Mówicie, że nie macie czasu, to róbcie odrobinkę, malutko. Wykorzystujcie dojazd z jednego miejsca do drugiego na myślenie, na pielęgnowanie w sobie tych rzeczy, które was pociągają, które was inspirują. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za, za to, że śledzicie działalność moją filmową na kanale Po Kolei z Kuleckim. Dziękuję Wam za to, że dzielicie się swoimi komentarzami, za to, że to miejsce, to środowisko internetowe reprezentuje wysoki poziom kultury, że nie ma tu tego, tej substancji, która ogarnia polskie media społecznościowe i nie zawsze jest to substancja przyjemna w obcowaniu. Dziękuję Wam za to, że podsuwacie mi wspaniałe pomysły. Życzę Wam owocnego, przyjemnego, ciekawego, inspirującego dwa tysiące dwudziestego roku. Dziękuję za uwagę. Udało mi się również, udało mi się dojrzeć do de-, udało mi się dojrzeć do de-, <laughs> udało mi się dojrzeć do decyzji.